Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym już naszym odcinku z najdłuższej podróży. Tutaj musimy się jakoś dostać do Mercury Theatre, czy jakoś tak, przynajmniej tak powiedział Zak, chociaż to jest pewien teatr, po prostu teatr, jakby Mercury Teatr. No dobrze, co my tu mamy? No, wiemy, no dalszy ciąg, próbujemy się tu jakoś dostać. Tutaj mamy Freddiego Melona, tu mamy tego dziwnie rzucającego się w oczy faceta, no i próbujemy się jakoś tam dostać, bo najprawdopodobniej tam właśnie jest Cortez. Zanim jeszcze tylko zaczniemy, to ja serdecznie zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, napisania jakiegoś fajnego komentarza pod filmem, może być teraz, może być pod koniec filmu, jak ci wygodniej zupełnie, ale to już może nawet faktycznie teraz, żeby nie zapomnieć, ja serdecznie zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, kliknięcia czerwonego przycisku, kliknięcia dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z najdłuższej podróży, jak i z innych gierek, jak i jeszcze innych jakichś ciekawych aktywności, zdrapki, coś tam. Każdy ktoś coś znajdzie na pewno na tym kanale. Bardzo się cieszę, bo nasza społeczność rośnie coraz bardziej w siłę i jest to dla mnie naprawdę bardzo miłe, więc nie zwlekaj i dołącz już dziś, do, jak, jak w wojsku, dołącz już dziś. <laughs> No dobra, jedziemy. Tutaj już z panem Freddy Melonem rozmawialiśmy. Nie chciał nam nic powiedzieć. Coś kręci, coś kręci. Zobaczymy, co tutaj z tym.
Ten facet tak się rzuca w oczy, że musi być tajniakiem.
<laughs> Policja, widzę, nic, nic się nie zmieniła przez te dwieście lat.
Czołem. Dobrze się pan bawi?
Mama nie mówiła ci, żeby nie rozmawiać z nieznajomymi?
Nigdy nie mówiła o czymś takim.
<laughs>
A powinna, a teraz spływaj.
Jest pan w pracy?
Pracy? O co ci chodzi?
No wie pan, na służbie. Śledztwo, tajna operacja.
Proponuję, żebyś wyniosła się do diabła, moja panno, zanim zrobi się nieprzyjemnie.
Czy to groźba? Pan mi grozi?
Tak, grożę.
Uh. Ostro.
To na pewno detektyw. Śledzi kogoś.
Czyżby tego Freddiego? No nie wiem, co ten Freddy mógł zrobić złego.
Witam ponownie.
Chryste, ty nigdy nie rezygnujesz? O co chodzi tym razem?
Dlaczego jest pan ubrany jak gliniarz?
O co ci chodzi? Czemu jestem ubrany jak... Zaraz. A co cię to w ogóle obchodzi?
Próbuję tylko pomóc niebieskim chłopcom. Wygląda pan na gliniarza, więc jeśli pracuje pan w przebraniu, to powinien pan bardziej dopasować się do otoczenia. Wyglądać bardziej naturalnie.
Tak? Jak?
No nie wiem, ale prochowiec od razu pana zdradza. Lepsze byłyby niebieskie dżinsy i koszulka z nadrukiem. Mam głupią żonę.
Poczekaj, zaraz to zdej... Moment, co ja robię? Za kogo ty się do diabła uważasz?
Policyjną konsultantkę do spraw mody?
To miało być zabawne, panienko? Bawisz się w komedianta? Jakoś mnie to nie bawi. A teraz zabieraj stąd swój tyłeczek i nie zawracaj mi więcej głowy.
Czy to groźba?
Masz rację, to jest groźba.
A mnie bawi, mnie bawią teksty April. No jeszcze chłopa pomęczymy chyba trochę.
Witam ponownie.
Chryste, ty nigdy nie rezygnujesz? O co chodzi tym razem?
Nie nudno panu tak tu sterczeć przez cały dzień?
Nie, panienko.
Więc wszystko w porządku. Niczego pan nie potrzebuje.
To prawda.
Absolutnie niczego?
Absolutnie niczego.
Nawet jakiejś przekąski?
Dopiero co zjadłem obiad, ale dzięki za troskę.
Więc dopiero co zjadł pan obiad.
Tak, w zimnej krowie.
A co pan jadł?
Potrójny krowi mniam burger z dodatkową porcją cebuli i dużą bingo kole bez lodu.
A frytki?
A tak, i podwójne smażone strzępy serowe, najsmaczniejsze frytki, jakie można dostać, ociekające roztopionym kozim serem.
A kiedy pan to jadł?
A, jakąś godzinę temu.
I nie czuje pan mm, potrzeby, żeby pójść na stronę?
Nie, panienko, moje jelita są genetycznie zmodyfikowane i wymagają tylko pobieżnej uwagi.
Najadł się pan tym burgerem? <laughs> Nie burczy panu w brzuchu?
No, teraz, gdy o tym wspomniałaś, nabrałem ochoty na coś słodkiego. Nie mam czasu na moją codzienną porcję placka truskawkowego z bitą śmietaną, czekoladą i łyżeczką lodów. Zaraz, po co ja ci o tym wszystkim opowiadam? Kim ty w ogóle jesteś, do diabła? Wynoś się stąd, panienko, i to w tej chwili, bo jak nie, to...
To groźba?
Czy to groźba? Bo ja myślę, że to była groźba.
Bardzo poważna groźba, panienko.
<laughs> No dobra, jeszcze raz, ale chyba już nic nie będzie można powiedzieć.
Witam ponownie.
Chryste, ty nigdy nie rezygnujesz?
Nigdy.
O co chodzi tym razem?
Mógłby pan powtórzyć, na co ma pan ochotę?
Coś słodkiego do przerzucia, żeby zabić gorzki smak nudy. A teraz spadaj.
No dobra, to wiemy, że on chciałby coś słodkiego. Tylko właściwie dlaczego mielibyśmy mu to dać, prawda? Z dobroci serca może.
Skrzynka z bezpiecznikami.
Coś się zepsuło w tej skrzynce. Wygląda na to, że neon kina jest podłączony do tego samego przełącznika. Ciągle się włącza i wyłącza.
A, to jakbyśmy coś tam pogrzebali, prawda? To może Freddy by poszedł sobie gdzieś tam <laughs> naprawiać.
Hej, panienko, trzymaj ręce przy sobie. To własność miasta.
No, <laughs> czyli chyba nasz detektyw pilnuje tutaj <laughs> nic innego jak skrzynki z bezpiecznikiem. Nie no, pewno nie, pewno coś robi innego, a przy okazji. No dobrze, może... O, wiem, damy mu tego ohydnego cukierka.
Nie, są paskudne.
Jak poleci po tych paskudnych
Chciałby pan cukierka?
Hej, tak!
cukierkach.
Strzał w dychę.
Proszę pana, proszę nie brudzić mojej podłogi.
O kurczę, no tak, no jak on ma takie jelita. <laughs> A tu spróbujemy, czy możemy wejść?
Te drzwi prowadzą do czegoś w rodzaju zaułka za kinem.
To znowuż ten się obruszy pewno.
Zamknięte.
A nie, w ogóle zamknięte.
To tylko śmieci.
Proszę pani, niech się pani tym nie bawi.
O, hu.
Proszę to zostawić tak, jak jest.
Oj Freddy, przesunęliśmy ci śmietnik, nie, nie szalej.
Mówiłem, proszę to zostawić.
To tylko śmieci. Zielony szlam. Pachnie naftą.
No to mam pewien pomysł, bardzo zły pomysł. Nie róbcie tego w domu. Ale jakbyśmy tego ohydnego cukierka tutaj zmaczyli w tej czymś, w zielonej, dziwnej mazi. Śmierdzący cukierek.
Kawałek cukierka ociekający zielonym szlamem. Ochyda.
Smacznego, April.
Jeszcze nie zwariowałam. To ocieka zielonym szlamem i cuchnie jak nafta.
No to może damy to naszemu kochanemu detektywowi, który nie był za miły, więc niech je.
Może jeszcze jednego?
No wiesz, zapomnij o tym.
Co za... O, jest, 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 jest.
Co u diabła? Ten smak! Niedobrze mi! Czuję się jakby... O Chryste!
Hu! Biedny Freddy.
Ej, co? Co ty do diabła robisz? Rzuciłeś we mnie kamieniem? Słuchaj, bardzo źle, że to zrobiłeś. Zrobiłeś coś strasznie głupiego.
Hu, hu. No to April zrobiła dymówę. O, ale Freddy już wrócił od razu.
<laughs> Szkoda, że nie widziała pani, jak uciekał. W życiu nie widziałem, żeby ktoś tak szybko zaiwaniał i trzymał się za tyłek, jakby go coś pogryzło. Zgubił nawet w rynsztoku swój głupi kapelusz. <laughs> Dawno nie widziałem czegoś tak śmiesznego.
Oj, chyba szybko leciał do toalety. No dobrze, to spróbujmy teraz się dostać tutaj do tych bezpieczników.
Skrzynka z bezpiecznikami. Zygzak błyskawicy. Uwielbiam to słowo. Zygzak. Zygzak błyskawicy. Uwaga! Czy to ogólne ostrzeżenie? Coś w rodzaju uwaga, życie. Życie powinno nosić wielką żółtą nalepkę z napisem uwaga. Na pewno prędzej czy później cię zabije.
No, tak to już w życiu bywa.
Uwaga! Jakaś dziurka od klucza. Jakaś dziurka od klucza.
No dobra, czyli musimy się tutaj jakoś dostać. Freddy, coś powiesz ciekawego?
Cześć.
Czym mogę służyć, panienko?
No dobrze, tak czy inaczej dziękuję.
Tak, powiem pani coś. Niech pani już idzie i pozwoli Frediemu zająć się sprzątaniem, zanim pani mama Dottie Melon się wkurzy.
No dobrze, sprzątaj chłopie, sprzątaj. Wiecie co, nie wiem, czy to jest zależne, że zauważyłem, że jak przechodzimy tak na spokojnie do drugiej planszy, to mniej się zacina, więc tak będziemy starać się przechodzić. No dobrze, tutaj jest kapelusz.
Kapelusz detektywa. Musiał go zgubić, uciekając przed Freddiem Melonem.
Freddy Melon też se chłop nazwisko i imię wybrał. No rodzice mu wybrali, ja wiem. No dobra, do metra, bo chyba kojarzę, gdzie jest ten klucz. Myślę, że wy też. Myślę, że wy też kojarzycie, gdzie taki klucz.
Miłe starsze panie nie są już takie jak kiedyś. Ekran jest naprawdę wszechobecny. Nie ma przed nim ucieczki. Nigdzie.
Musimy tutaj sobie wrócić.
Tak, dobrze kojarzycie. Tutaj mamy klucz, no ale dalej mamy problem z tym, że no nie możemy go chwycić, prawda? Bo już próbowaliśmy w poprzednim odcinku, no i April stwierdziła, że no nie da rady, bo musiałaby tam zejść, a żeby tam zejść, no to najprawdopodobniej poraziłbym ją, by ją, by ją prąd. No to tego byśmy nie chcieli, żeby April stała się skwarką, prawda? O nie, my lubimy April. W stronę, w stronę mostów, tak, dokładnie. Powiem wam tak. Chyba kojarzę, gdzie jest takie narzędzie, które mogłoby nam pomóc w tym. A mianowicie ta maszyna, która naprawiała Miki, ona była takim zaciskiem naprawiona. I ten zacisk myślę, że teraz by nam się bardzo przydał. Nie wiem, jak pamiętacie.
Podoba mi się to malowidło, chociaż temat jest trochę oklepany. Baśniowy las i magiczne smoki. Ciekawe, co się stało z malarzem.
To już było, to już było, April. To już mówiłaś, mówiłaś już. Mogliśmy to już wziąć na, w pierwszym rozdziale od razu, aczkolwiek gdzieś wydaje mi się, że to jest takie przyjemniejsze, jak wiemy, po co bierzemy. To chociaż i tak wiele rzeczy, takich jak na przykład kapelusz.
Kapelusz tego kolesia, detektywa.
Po co wzięliśmy ten kapelusz? No, albo ten bochenek chleba, co tak na potem?
Świeży chleb.
Ten świeży chleb już jest za dwóch dni, April.
Nie jestem specjalnie głodna.
No, albo o.
Lepki, nadgryziony kawałek cukierka.
Nie, jakby, no, no są takie rzeczy tutaj, no niestety, no tak w tych starych przygodówkach w Syberii jest podobnie. Co my tu musimy zrobić? No tu musimy najpierw tutaj naprawić łącze.
Mam nadzieję, że to się nie roztopi. To żyje!
Jak Frankenstein, to żyje! No i tu mamy pierwszą taką logiczną, a może nielogiczną właściwie, zabawkę, yy, zabawkę. Yy, nie zabawkę, tylko zagadkę. No i ona jest wbrew pozorom jeszcze bardzo prosta. Musimy ułożyć wszystko tak w jednym rzędzie.
Po prostu zazwyczaj próbuję to tak, aż wychodzi i teraz chyba się uda. Tak by trzeba i... O, i zadziałało. Po prostu ona jest taka pierwsza, prosta, taka dosyć, taka na, na czuja bym powiedział, prawda? Takie, żeby pokombinować. No i co my tu mamy? Dalej tu mamy ciśnienie, to może upuścimy zawór ciśnienia. Odkręcimy tutaj wodę, żeby nam nie leciało. Mam nadzieję, że nie pozbawimy całego domu granicznego wody, bo to by było niemiłe.
Zadziwiające.
No i mogliśmy wziąć ten zacisk. No i mamy.
Zacisk, zacisk, zacisk.
Dobrze, teoretycznie moglibyśmy spróbować już.
Nie zostawię swojego złotego pierścionka.
A, słusznie, April.
Ostatecznie ktoś będzie musiał naprawić ten kabel.
Widzisz, zapomniałem, ale byłyby jaja, April. Bez pierścionka bym cię pozbawił. O kurczę. No i niestety nam się zacięło. Być może dlatego, że dwa razy właśnie kliknąłem na tą czerwone pole. No dobrze, trudno. Robię cięcie i widzimy się dosłownie dla was to za dwie sekundy. No dobrze, no i już jesteśmy. Wszystko tu mamy zrobione, mamy ten pierścionek.
Tato dał mi ten złoty pierścionek na szesnaste urodziny.
Dokładnie tak było. No i mamy ten zacisk, ale niestety ten sam zacisk nic nam nie da, no bo April nie jest w stanie tego tak tu chwycić po prostu.
Zacisk.
To i tak byłoby za małe. No dobrze. No to gdzie musimy iść? Musimy iść tutaj jeszcze do domu. Na górę. No wam powiem, że to jest taka zagadka, która może naprzykrzyć, że tak powiem, problemów. Może, oj może. Faktycznie nie jest to taka oczywiste. Chociaż w przygodówkach jest to fajne, że czasem jakaś zagadka, czy tam jakiś ktoś się zatrzyma przy czymś, gdzie druga osoba powie, że to jest banalne i odwrotnie. No bo to faktycznie, co akurat komuś się rzuci w oko. Na przykład jeżeli komuś się rzuciło w oko, że tu jest
Mewa. Biedactwo wygląda na wygłodzoną.
dokładnie, że to jest bardzo wygłodniała mewa. Tu mamy ten sznur do bielizny, tu mamy gumową kaczuszkę.
Gumowa kaczuszka, beznadziejnie przywalona przez starą zardzewiałą kratownicę.
No a mamy świeży chleb, czyli tak mewa, wygłodniała mewa, gumowa kaczuszka i chlebek, no to myślę, że będzie ładna dziura w gumowej kaczuszce.
Co to za brzęk? Nadal nie wiem, co płynie w kanałach Małej Wenecji, ale jestem pewna, że to nie może być woda.
No. Tutaj spróbujemy wyciągnąć, co tam jest tam tym łańcuchem. No i mamy nic innego jak sznur do bielizny, który zapewne nam się przyda. No dobra, tak staram się powoli, wiecie co, bo żeby się nie wyłączało, bo gdzieś tam próbuję tę drugą część dograć kilka razy i kurczę pieczone i znowu to samo, nie? No dobra, już nie będę tego jeszcze raz robić, po prostu trzy sekundy. No dobra, i jedziemy dalej. Yy, mamy już tutaj ten sznur.
Ubranie powleczone plastikiem.
Skoro tak twierdzisz, April. A nie biegnij, bo, bo znowu mnie się <laughs> zatniesz.
April Ryan, musisz się do siebie przyzwyczaić.
Nie biegaj, dziewczyno, bo się podzierosz. <laughs> Tak. Tu sobie możemy kawałek podbiec. No dobrze. Tylko że my byśmy chcieli tą gumową kaczkę, a ona... O!
Znam tę kaczkę. Bon voyage, kaczuszko!
Ha. Patrzcie, jak sobie płynie po małej Wenecji, zwiedza kaczuszka. A co? Niech sobie zwiedza. To zaraz ją tam dopadniemy gdzieś. No i dobrze, i do Fringe Cafe. Bo gdzieś tam płynęła ta kaczka, no to mam nadzieję, że gdzieś tam ją znajdziemy. Bo jest ona nam jednak niezbędnie potrzebna. O, no i tu mamy taki już flak niestety.
Gumowa kaczka. Wygląda niepokojąco znajomo. Ale jakim cudem dostała się aż tutaj?
No już, April, tyle dziwnych rzeczy się dzieje w twoim życiu, akurat to jest dla ciebie takie bardzo dziwne. No, o, tak nam się kursor tu trochę zmienił.
Z kaczki spuszczono powietrze. Przyrząd do nadmuchiwania kaczki. Jak to się nazywa? Wąż? Nie wiem.
Taki, taki dzyndzel to jest. To jest dzyndzel. Słuchaj.
Kaczka jest napompowana.
No, tylko dziwne i tak powinna uchodzić to powietrze przecież przez y, tą mewę, nie? Tak, tak mi się wydaje. Tak to było moim zdaniem logiczne. No dobra. To lecimy teraz ten klucz zdobyć.
No dobrze, no to spróbujmy sobie w ten sposób. Świeci nam, czyli jakaś niby interakcja jest, zobaczymy.
Nie sięgnę tak nisko.
To ci April. No i logicznie, żeby przywiązać sznurek, wtedy sięgnie, no ale dalej mamy problem.
Kiedy byłam mała, próbowałam parę razy łowić ryby w jeziorku koło domu, ale nigdy nic nie złapałam. Mam nadzieję, że teraz będę miała więcej szczęścia. Oczywiście to nie zadziała. Zacisk jest zamknięty.
Dokładnie, zacisk jest zamknięty, więc no nie, może, nie ma prawa zadziałać. I teraz mamy zacisk otwarty, no ale dalej jest ten sam problem, bo w momencie, gdy... A, musimy wyjąć. W momencie, gdy takie coś, no to mamy cały czas zacisk otwarty, no więc to też nam nic niestety nie da, no to trzeba, o.
Kaczka jest napompowana.
I to jest taka, powiedzmy, że śmieszna czasówka, bo po jakimś czasie faktycznie ona zrobi się flakiem, trzeba ją napompować jeszcze raz. Ale mamy wystarczająco dużo czasu. No i teraz mamy otwarty zacisk na lince, który, który zamknie się po chwili, czyli właśnie to, co byśmy chcieli, to, co potrzebujemy. I jedziemy.
Całkiem niezły chwyt.
Brawo, April. No i April już ten zacisk, to wszystko wywaliła do śmieci, bo już nagle uznała, że jej to nie jest potrzebne, ta gumowa kaczuszka, nic. Został nam plaster, no i ten oto właśnie klucz, którym miejmy nadzieję otworzymy tą skrzynkę z bezpiecznikami.
Duży, żelazny klucz.
No, ale to już w kolejnym odcinku sobie zrobimy. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, zasubskrybowania kanału, napisania jakiegoś fajnego komentarza. Słuchajcie, za to montowanie to naprawdę poprosiłbym o łapeczki w górę. <laughs> Naprawdę, za to, że muszę tak Kilka razy nagrywać ten odcinek i jeszcze muszę go tak kleić, montować. Jak widzicie, no, zresztą ja i tak wam dużo nie pokazuję, bo jak coś mi się zatnie po prostu po dwóch minutach, to ja po prostu zaczynam jakby od nowa, prawda? No nie, nie męczę was tak, że co chwilę mówię, oj zacięło się, oj zacięło się. Tylko faktycznie, jeżeli zatnie się już po jakimś, no, porządniejszym momencie gry, prawda? Dobrze, tak czy owak, za dzisiaj wam bardzo, bardzo dziękuję. Jak już mówiłem, łapeczka, komentarz, subskrypcja, sprawa jest jasna, wszystko wiemy. Dobra, jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia. Cześć!